Jestem PMP Mordeczka, dzisiaj z Agamą z góry mówię wesołych świąt wielkanocnych. I tak dzisiaj jest odcinek. Wróciłem, no tam, nie wiem, po nie wiem ilu właściwie nie patrzyłem. No tam dużo się działo. A dlaczego akurat dzisiaj łagamy? Bo tak jak się domyślacie, zawsze jak wracam, a jest odcinek z czegoś, to zawsze coś się u takiego zwierzaka stało lub stanie. I tu się stało i stanie, bo pewnie każdy się domyśla, co ja mówiłem na ostatnich odcinkach, że będzie ta samica, będą samice dwie. Tak, ale na to jeszcze za wcześnie. Ja tutaj przekładam roślinę, bo chcę wam pokazać dalej, co ja mam w ogóle w terrarium. Jak wygląda właściwie terrarium. I po prostu jeszcze nie ten czas. Dowiecie się w najbliższym czasie, jak będzie druga agama. Będzie to dorosła samica, bo ja już wiem nawet chyba, którą kupimy. Podpowiadam, że jedziemy do Łodzi, więc po prostu, no, nie wiem, no czekajcie na ten film. Myślę, że niedługo się pokażę. Od czego zaczniemy? Teraz tak. W tym terrarium siedziała agama przez 5 dni. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Dlatego. Spójrzcie. Jakie zrobiłem jej ogromne terrarium. Tu ma pod spodem wody. Trochę tam ma wilgotną strefę. Tu siedzi sama ona. Przywitaj się, Nuciu. No, niedługo będzie przechodziła chyba wilinkę. A nie, została jej wilinka, więc w końcu z czasem odpadnie. I teraz tak. Oj, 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 dobra. Niestety zapodział mi się gdzieś statyw. Oczywiście ja go znajdę, tylko nie wiem gdzie i kiedy, więc na razie musimy sobie tak poradzić. I teraz tak. Już właściwie przemyślałem, wszystko się dowiedziałem i okazało się, że jedziemy jutro do Łodzi, najpewniej, więc może zobaczycie wyjazd w ogóle z zakupu. Jedziemy do prywatnego hodowcy, więc nie wiem, czy dam radę coś nagrać. Myślę, że przed i w wyjściu. Słuchajcie, na Instagramie najpewniej się pojawi w ciągu 3 dni ryba, którą kupiłem. I niestety zmarła w przeciągu tego jakby nie nagrywania. No miała ona z 50... Czekaj. No miała tak tyle, ile agama bez ogona mniej więcej.
Możecie sobie zobaczyć. To była górna ryba. Ło, ale zasuwa. Która miałem tylko jedną właściwie górną rybę. I to była ona. No i niestety, w ogóle widzicie, że czyste akwarium. No i niestety umarła. Właśnie wczoraj umarła, w święta niestety. Nie, przedwczoraj, przepraszam, przedwczoraj. Moja pomyłka. I na Instagramie powinno się pojawić. Mój Instagram to jest ptysio albo ptysio81. Na TikToku właściwie to samo. Niedługo dobijemy pół tysiąca. Jak dobijemy pół tysiąca, może trochę mniej, to wleci odcinek na TikToku, jakiś tam filmik 300 centymetrowy. Nie oszukujmy się, wiemy jaki jest TikTok. I teraz tak. O, była takiego koloru jak ta ryba. Przepraszam, jak ten sum. I teraz tak, no nie wiem co dodać, bo właściwie to miał być taki film pogadankowy, ogarnąć, pokazać wam faktycznie coś się zmieniło. Na Instagramie myślę, że będziecie mieli zdjęcia, dlaczego ja nie pokazuję całego terrarium od boku. Z prostej przyczyny nie chcę pokazać jakby domu, bo się odbija od lustra. Znaczy od szyby tylniej. W ogóle te terrarium, dlaczego pokazywałem to czarne, dołączymy je do tego terrarium, w którym obecnie teraz siedzi Agama i będzie. Właściwie wpadłem na dobry pomysł, żeby nakarmić Agamę. Dam jej ulubiony pokarm, myślę. Niestety bez pensety, bo byłem w lesie, złapałem zwierzęta, skolopendrę. Właściwie niedawno. No i niestety, rip. No ostatnio. Ale za to mam pająka, który niedługo będzie miał jajka, więc można czekać, można czekać. Filmy z pająków u mnie się pojawiały regularnie, co jakiś miesiąc, więc możecie sobie wpaść na poprzednie odcinki. A czy ty będziesz jadła? Chcesz? Nie. Zamyka oczy, znaczy, że ewidentnie nie chce. I tak tam ma miseczkę, więc jak będzie głodna, to sobie zje. No i co mogę powiedzieć? Właściwie to jest tyle. Ja mogę wam coś właściwie pokazać. Teoretycznie. Wiem, że brudna szyba, ale mniej więcej tak wygląda terrarium. To jest pierwsza szyba. Tak, to jest pianka montażowa. Nie, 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 chwila. Tam jest pianka montażowa. I no właściwie tak to wygląda. Piszcie na Instagramie i na TikToku, czy u tych maluchów również byście chcieli zobaczyć upgrade. Ja jeszcze mam dwa upgrade'y, lecimy do nich szybko. I jeszcze zobaczymy upgrade u mrówek. Dobra. I właśnie, ty, tak, ty widzu, możesz zgarnąć niedługo taki naszyjnik, jaki ja nosiłem. Ja nie noszę teraz, bo musiałem go zdjąć. Ale naprawdę bardzo polecam, więc jak dasz łapkę w górę, zasubskrybujesz kanał, zaobserwujesz Instagrama i TikToka, będziesz miał okazję wygrać naszyjnik, napiszesz do mnie z czym na Instagramie. I to właściwie tyle. Jeśli masz inny kontakt, no to napisz, nie wiem, ja przeczytam, zobaczę. No więc tak wygląda pierwsza kolonia. Druga, ale no tutaj nic nie widać, no bądźmy szczerzy, tu jest brudno, ale widać, że jakieś tam mrówki, to są jajka. Więc jak obrócimy, to będzie, tu będzie królowa. Właściwie tyle, teraz idziemy do trzecich. No widzę, pewnie jesteś zdziwiony, bo niestety plastikowa, no zbiła mi się. Nie chcę ryzykować, bo to jest mała kolonia. No królowa myślałem, że oberwała, ale nareszcie super, że żyją wszystkie. Na szczęście, o. Chciałem powiedzieć nareszcie. Dobra, więc naprawdę super, że przeżyły wszystkie i nic się nie stało. Bez upadku? Nie, jakoś... Nie wiem, zapomniałem, jak to się mówi. Zdrowia. Więc ubytku zdrowia, jakoś tak może. Dobrze, to teraz ogłoszenia parafialne. Właściwie tak. Subskrypcja, łapka w górę, zaobserwuj mnie na Instagramie, zaobserwuj mnie na TikToku, na 500 łapek, 500 obserwujących na TikToku zrobię jakiegoś, nie wiem, live'a, co będziecie chcieli, nie wiem, jakiś może pierwszy filmik, więc myślę, że okej. Jeśli zrobicie te wszystkie czynności, to będziecie mieli okazję wygrać naszyjnik, nie wiem, z ptasznikiem, z mrówką, z czymś, więc odezwijcie się na mailu, a właściwie to chyba tyle. A nie, wbijajcie jutro na odcinek, będzie super! Wbijajcie, bo naprawdę druga gama, a niedługo trzecia, w ogóle jedziemy po trzecią do... <laughs> Gdzie to było? Do... Ja zapomniałem. Nie do Gdyni, gdzieś tam niedaleko. Coś niedaleko Krakowa. A, do Poznania, dobra. Jeśli pomyliłem coś z Krakowem, to sorry. Więc widzicie, agama jest, będzie miała jutro dziewczynę już, tak sądzę, przynajmniej z tego co wiem. I właściwie mogę pociągnąć was po terrarium. Teraz tak, tu jest pierwsza ścianka, to jest ścianka, na której na górnej szybie, o tu gdzie teraz trzymam aparat, będzie dokładnie taka lampa, jak oglądaliście ptasznika zająca, to właśnie takie będą. No trochę ściągnąłem, przyznam. Teraz idziemy tu, tu jest wodna część, o tutaj. Tu jest wilgotna część, tam torf jak widzicie. O tu. No i tu jest skała, na której jest torf, czy tam ziemia, więc no mam nadzieję, że wam się podoba. Tu jest wchodzenie, a gama wchodzi nie po tym, tylko tam są kable z tyłu. O, tu Wchodzi na to szare i przechodzi po tych brudnych paprochach z pianki, więc no tyle. Właściwie tyle. Więc wbijajcie na jutrzejszy odcinek. Ja zapraszam, łapki w górę, subskrypcje mile widziane, obserwujcie na wszystkich kontach. Ptysio 81, Ptysio podłoga 81 na TikToku i w ogóle chyba Ptysio, więc chyba spoko. I na Instagramie Ptysio 81 albo Ptysio, więc czekam na obserwację, na 500 łapek obserwujących. Leci live albo pierwszy odcinek. Na TikToku Opela chyba się odcinek, więc będzie odcinek. Łapka w górę, subskrypcja na tym kanale. To był BMW Mordeczka. Elo!